Pozdrawiam serdecznie na parę minut po Lidze Mistrzów. Jak tyle sytuacji będzie miał, co miał Lewy w pierwszej połowie Triple G i żadnej nie wykorzysta z Canelo Alvarezem, to mecz się tak samo skończy jak ten mecz Bayernu z Barceloną. Po sytuacji takich, no nie wykorzystywać nie można, najstarsze powiedzenie świata, takie sytuacje się mszczą. W boksie również, natomiast na ten temat będziemy gadali przed walką już jutro z Januszem Pinderą i z Grześkiem Proksem i oczywiście po walce Canelo Alvarez kontra Gennady Gołowkin, 40-letni, nie wiem, czy dlatego tym klasykiem samochodowym podjechał Gołowkin, natomiast no, co można powiedzieć o Gołowkinie? Gołowkin to jest taki gienia. Wygląda jak gienia, 3 złotych by się za niego nie dało, tylko że cię nokautuje. Przypominam, jak pierwsza walka była z Canelo Alvarezem, miał 37-0 wtedy. I 20 parę nokautów pod rząd. Natomiast to było kiedyś. Przyjechał teraz tym starym, otwartym kabrioletem, którego zdecydowanie bardziej bym wolał niż tego Rolls Royce'a, którym przyjechał Canelo Alvarez, zupełnie inaczej. No, Gienek wyglądał jak Gienek, a Canelo wyglądał jak James Bond meksykański. No, tak to wyglądało, no ale jeden i drugi ma zupełnie inny styl. Canelo kocha tą całą oprawkę, wszystkie te rzeczy dookoła, te mariachi, ta piosenka, która nawiasem mówiąc jest super. Ta El Rey to jest naprawdę super piosenka, przy której on zawsze się pokazuje i wchodzi, natomiast Gieniek najchętniej by to wszystko od razu odpuścił, żadne tam konferencje prasowe. No ważenie to trzeba przyjść, bo tam nie trzeba za dużo gadać i od razu wszedł na ring. Tym się różnią. Natomiast był w bardzo dobrym nastroju Gołowkin, bardzo dobrym nastroju, aż zaskakująco dobrym, wyluzowany, szczęśliwy, prężył mięśnie. Zapytany przez dziennikarza, czy ta różnica wagi, czyli kategoria 168, super średnia, zrobi jakąś różnicę. Mówił, nie, tam mówię, co to za różnica? Mówię, to jest różnica jednej kolacji. Zapytany dokładnie, co masz na myśli jednej kolacji? No mówi, no 5 tacos. Zamiast dwóch. 5 tacos i jest ta cała różnica. Wszyscy wiemy, że to jest olbrzymia różnica, no ale Gienek nie lubi na takie tematy rozmawiać w ogóle. Nigdy nie lubił, nigdy pod tym względem się nie zmienił. Zresztą powiedział, że kocham boks, kocham czysty boks. Po raz kolejny pojechał oczywiście po tej wołowinie, no bo o jakim czystym innym boksie mógł mówić, walcząc z Canelo Alvarezem. Po czym poszedł udzielić parę wywiadów.
które będą wyglądały zawsze tak samo, chociaż zdecydowanie wolę tą opcję, że on mówi po rosyjsku i jest tłumacz. Może więcej powiedzieć. Canelo przyszedł. Oczywiście Canelo, że od kilku lat wiemy, że wszystko rozumie i potrafi doskonale mówić po angielsku. Natomiast tym razem dla tych wszystkich Latynosów, Meksykanów, którzy tam przyjechali do Las Vegas, tam będzie absolutnie szaleństwo. Już w tej chwili jest, natomiast czwartek, piątek, piątek szczególnie, to będzie absolutnie szaleństwo. Cały czas leciał po hiszpańsku. Był tłumacz, podkreślił Canelo, jak ważna ta walka jest dla jego pięściarskiej spuścizny. To jest bardzo, bardzo ważna walka, mówi Canelo Alvarez. Natomiast jestem przygotowany na najlepszego, jaki tylko jest możliwy Gołowkin. To już oczywiście żeśmy wcześniej słyszeli. Tu również dziennikarz zadał mu pytanie, no zobaczysz Gołowkina, jakiego nigdy nie widziałeś, bo nigdy nie walczyłeś z nim w kategorii 168, na co Canelo odpowiedział, no to zobaczymy, jaki to będzie Gołowkin, no bo nikt w tej chwili nie wie. Ja wiem, że dziennikarze muszą takie pytania zadawać, no ale co on może w tej chwili powiedzieć na temat, jak będzie wyglądał Gołowkin, skoro jeszcze z nim nie walczył. Wiadomo, że to takie rzeczy nie przechodzą. Chyba najciekawsza wypowiedź z tego wszystkiego to była wypowiedź Eddie Hearna, który zwrócił uwagę na to, że jest często powtarzane te 40 lat u Gołowkina, natomiast mało się mówi właśnie o tej nowej kategorii wagowej dla niego. Nie musiał się dusić w tych kilogramach, co do tej pory było niestety obowiązkowe dla niego, chociaż widzieliśmy również to wideo Canelo Alvareza, który wyciska z siebie tam wodę, to się dosłownie z niego leje. Także jeden i drugi wagę trzeba zrobić. To nie jest żaden, ja to mówiłem w kanale 2 dni temu, że to nie jest żaden pokazowy pojedynek, bo czasami jak rozmawiam z ludźmi, którzy nie siedzą w boksie, mówią, o, dwóch dawnych mistrzów walczy. To nie są dawni mistrzowie. To jeden i drugi jest mistrzem świata obecnie. Jeden ma wszystkie 4 pasy, które są stawką tej walki, a drugi ma pas mistrza świata wagi średniej po wygraniu z Muratą. To nie jest jakaś tam pokazówka dawnych mistrzów. To nie jest Tyson kontra Holyfield. Nie, nie. To są mistrzowie świata obecnie. Dlatego ta walka ma takie znaczenie, jakie ma. Sala będzie wyprzedana do ostatniego miejsca. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Absolutnie żadnych. Bilety drogie jak śmierć, najtańsze od około 7 stówek, te najdroższe. Nie wiem, co może być wliczone na bilecie za 21 800 w dolarach. Nie mam zielonego pojęcia, co może kosztować 22 tysiące dolarów, ale nie wiem, może te 22 tysiące dolarów to jest jednocześnie nie wiem, cała loża. Nie sprawdzałem dokładnie, bo nie mam zamiaru siedzieć w żadnej loży za 22 tysiące dolarów. Raz w życiu siedziałem, ale ja nie płaciłem. Wiadoma sprawa. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że zainteresowanie jest olbrzymie z powodu, że to są legendarni pięściarze i tutaj jest bardzo, bardzo duża stawka sportowa. Te cztery pasy, o których wam tutaj nieskończoność już mówię w tupej supej średniej. Słuchajcie, to jest krótka piłeczka. <laughs> Przegrywa ten mecz Canelo Alvarez i nie ma pasa. Ani jednego. Zero. Canelo Alvarez nieruszalny, wydawałoby się pound for pound pięściarz na świecie. Może 17 września gdzieś koło godziny, nie wiem, 22:30 czasu Las Vegas nie mieć ani jednego pasa. No taka jest brutalna rzeczywistość boksu, więc tutaj to znaczenie jest oczywiście wielkie. O tym właśnie mówił Eddie Hearn, którego zapytano go się, jak on to wszystko odbiera. To mówi właśnie ten aspekt sportowy, ten co tutaj jest do zdobycia, poza tym wszystkim tam honorem, że wreszcie się przekonamy, miejmy nadzieję, się przekonamy, który jest lepszy i tak dalej, i tak dalej. Tak jak mówiłem, tu jest 1-1, 1 do 1 w najgorszym wypadku, a znam wielu, którzy twierdzą, że jest 2 do 0, jeśli chodzi o te dwie walki. Natomiast tak czy inaczej, no, panowie teraz walczą, więc się pokazali. Teraz przyjdzie nam poczekać do czwartku na konferencję prasową. No tutaj już się spodziewałem się takich bardziej ostrych słów, bo prawda jest taka, jeśli chodzi o jednego i drugiego, że jeden i drugi bardzo docenia swojego rywala pięściarsko, bo wy usłyszycie różne rzeczy od nich. Natomiast ten jest taki, ten jest Canelo tam jest na wołowinie, kombinują wokół niego cały czas, to ze strony Gołowkina, z drugiej strony ja go zniszczę, skończę mu karierę, on za dużo gada, jest takim typem gościa, który nóż w plecy ci wstawi, jednego dnia mówi to, drugiego dnia mówi to, to oczywiście słowa Canelo o Gołowkinie, natomiast żaden z nich nigdy nie mówi, że ten drugi jest słabym rywalem albo słabym pięściarzem. Nie, nie. To żadnemu przez usta nie przechodzi. No, brat Gołowkina wrzucił, że to przeciętny pięściarz, no ale to brat Gołowkina może mówić co chce, bo to nie ma absolutnie żadnego znaczenia, co mówi Max Gołowkin, żadnego. To on może sobie mówić co chce. Także ja powiem, że atmosferka, jeśli chodzi o mnie, który no, parę rzeczy widział i muszę powiedzieć, że coraz częściej, coraz rzadziej, przepraszam, nie częściej, tylko coraz rzadziej mi się tak ciężko zebrać, żeby wiedzieć, że to jest naprawdę coś, że to jest coś specjalnego, to tutaj nie mam żadnej wątpliwości do tego indywidualnie, prywatnie mówiąc, to jest moja pierwsza pięściarska trylogia, jaką będę widział na żywo. Nie znam, nie, przepraszam, to będzie druga moja pięściarska trylogia, no bo przecież widziałem wszystkie trzy walki Wilder kontra Fury, czyli to będzie moja druga trylogia, którą zobaczę w całości na żywo. Fajna rzecz, jak twierdzi wielu, wielu obserwatorów, ostatnia prawdziwa trylogia, którą zobaczymy, że pięściarze są na najwyższym światowym poziomie i jednocześnie w tym czasie, kiedy walczą, są mistrzami świata i walczą po raz trzeci. No bo jednak, co byśmy nie mówili o Wilder kontra Fury, to kiedy była trzecia walka, to niczego tutaj Deontay Wilder nie miał. On walczył o pas, który już nie był jego. Tu mamy dwóch mistrzów świata w różnej kategorii wagowej, prawda? Natomiast jeden i drugi jest aktualnym mistrzem świata. Przeszłość, jaką mają, to oczywiście nikomu nie trzeba przypominać. I takie ciekawe zdanie, które usłyszałem dzisiaj od kolegi, który już dzisiaj przyleciał do Las Vegas. Powiedział mi, że spodziewa się zupełnie innego, co mnie zaskoczył, ale może jutro pociągnę Janusza Pindera i Grześka Proksę, co mógł mieć na myśli człowiek, mówiąc, że ta walka będzie zupełnie odmienna od ani pierwszej, ani drugiej, od pierwszej i drugiej, jaką widzieliśmy do tej pory. Nie bardzo sobie wyobrażam, że może być odmienna, natomiast obiecuję, że to pytanko zadam Januszowi i Grześkowi i niech mi powiedzą, czy się zgadzają z tą opinią, czy nie. Pozdrawiam Was serdecznie, parę obrazków w międzyczasie poleciało, co tam się działo, żebyście zobaczyli, o czym dokładnie w tym momencie mówię. Pozdrawiam serdecznie i słyszymy się, przepraszam, widzimy się jutro wieczorem po nagraniu moim z moją dwójką kolegów, komentatorów DAZN, czyli Januszem Pinderą i Grześkiem Super G Proksą. Pozdrawiam, miłego wieczoru.